Witam Cię bardzo serdecznie w czwartek piątego grudnia. Ja mam na imię Iwona i jestem pasjonatką afirmacji oraz aromaterapii. Dzisiaj zapraszam Cię na wyjątkowy odcinek, w którym skupimy się na wspieraniu zdrowych nawyków żywieniowych przy pomocy afirmacji. Wszyscy wiemy, jak ważne jest to, co jemy, ale czasami trudno jest wprowadzić zmiany w życie. Właśnie tutaj afirmacje mogą być Twoim wsparciem. Dobre nawyki żywieniowe to nie tylko zdrowie fizyczne, ale także równowaga emocjonalna i pozytywne podejście do samego siebie. Włącz się do tej podróży. Teraz usiądź wygodnie i powtarzaj za mną, na głos lub w myślach, tak jak czujesz. Wybieram zdrowe jedzenie, które odżywia moje ciało i umysł. Moje ciało zasługuje na najlepsze składniki odżywcze. Każdego dnia podejmuję decyzje wspierające moje zdrowie. Jem powoli i świadomie, ciesząc się każdym kęsem. Słucham mojego ciała i rozumiem jego potrzeby. Mam siłę, by dokonywać zdrowych wyborów. Codziennie uczę się czegoś nowego o zdrowym odżywianiu. Uwielbiam uczucie lekkości, które daje mi zdrowa dieta. Z szacunkiem traktuję jedzenie i czerpię z niego energię. Moje posiłki są pełne smaku i zdrowych składników. Umiem kontrolować swoje pragnienia i wybierać mądrze. Woda to mój najlepszy sprzymierzeniec w zdrowym stylu życia. Jedzenie zdrowych produktów to forma dbania o siebie.
Znajduję radość w przygotowywaniu zdrowych posiłków. Wzmacniam swoje ciało poprzez wartościowe jedzenie. Wyznaczam pozytywne standardy żywieniowe dla siebie i bliskich. Czuję wdzięczność za dostęp do świeżego, zdrowego jedzenia. Każdego dnia wybieram jedzenie, które wzmacnia moją energię. Słodkie przekąski zastępuję zdrowymi alternatywami. Jedzenie pełne witamin i minerałów wspiera moje zdrowie. Jestem w harmonii ze swoim apetytem i potrzebami. Wiem, że zdrowe jedzenie to inwestycja w moją przyszłość. Odrzucam poczucie winy i koncentruję się na postępach. Doceniam wartość prostych, naturalnych składników. Zdrowe jedzenie to przyjemność, a nie obowiązek. Z każdym posiłkiem dostarczam mojemu ciału energii i siły. Moje ciało z wdzięcznością przyjmuje zdrowe jedzenie. Wypracowuję zdrowe nawyki, które mnie wzmacniają. Jedzenie jest moim sprzymierzeńcem w budowaniu lepszej wersji siebie. Zdrowe wybory żywieniowe stają się moim codziennym nawykiem. Dziękuję, że byłaś, byłeś dziś ze mną. Pamiętaj, że dobre nawyki żywieniowe zaczynają się od małych kroków. Afirmacje mogą być cennym narzędziem, które pomoże Wam pozostać na tej drodze.
Jeśli ten odcinek Cię zainspirował, zostaw łapkę w górę, skomentuj poniżej swoje ulubione afirmacje i podziel się nimi z innymi. Zachęcam Cię również do subskrypcji kanału Iskra Życia T V, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia.